Byłeś najlepszym zawodnikiem w drużynie zielonogórskiej. Jak ocenisz ten swój występ?
Znaczy cieszę się, że, że, że udało się rzucić kilka bramek, ale nie uważam, żebym był najlepszy. Tutaj pracuje cały zespół i, i rzuciłem też dużo bramek z rzutów karnych, także to, to, to po, po akcjach moich kolegów, także to już miałem przygotowaną pozycję, żeby tylko rzucić. Także myślę, że wszyscy zagraliśmy naprawdę dobre zawody, mimo to, że przegraliśmy. Szkoda troszeczkę tego, bo, bo charakter nam chyba nie pozwala na to, żeby się cieszyć, ale jednak, jednak troszeczkę się cieszymy z tego, że zagraliśmy naprawdę dobre zawody z zdecydowanie silniejszym zespołem. No i to chyba napawa nas optymizmem przed meczami kolejnej w tej rundzie. Jeszcze mamy jeszcze przed sobą dwanaście meczów. Także.
Czy można patrzeć z radością i z perspe- perspektywy, a jak to wygląda? Młodzi wchodzą i to brakuje tego doświadczenia. To jest właśnie ten powód waszych porażek, bo pierwsza siódemka gra, jest wszystko w porządku. Wchodzą zmiennicy, tam nie do końca wszystko gra.
No, tak jak mówię, to są jeszcze młodzi zawodnicy, którzy się uczą, może rzeczywiście ręce w takim meczu, gdzie jest na styku, zaczynają się troszeczkę trząść i, i, i w głowach, nie wiem, rodzi im się pewnie jakieś, nie wiem, wyobrażenie. No po prostu trzeba wyjść i grać. Oni to z meczu na meczu, z meczu na mecz będą grali chyba coraz bardziej, muszą tego doświadczenia y, złapać troszeczkę, żeby, żeby grać.
Przyszłość jest przed nami i, i, i tylko się musimy cieszyć z tego, że naprawdę tutaj się galotki zatrzęsły, zatrzęsły Poznaniowi w pewnym momencie, bo, bo jakby to przegrali, to, to znaczy się, że, że mogą już pomarzyć o, o, o awansie do pierwszej ligi. Dlatego tutaj cisnęli nas do samego końca.
Krzysztof Witke, początek sezonu nie za, nie za dobry, teraz przebudzenie i chyba dzisiaj bez wątpienia M V P drużyny.
E, tak, tak. Fajnie tam na tym lewym, na tym prawym rozegraniu się znalazł. Dzisiaj mu pasował zespół, bo e, taki sam poziom chyba myślę e, wytrzymałości prezentowali e, i obrońca, i atakujący, czyli atakujący Krzysztof Witke i obrońca, e, czyli mógł tam sobie pozwolić na jakieś mijanki i, i grę do innych e, zawodników. Natomiast fajnie, on z tą lewą ręką, z tym doświadczeniem bardzo dużo, dużo wniósł na to prawe rozegranie.
Po ciężkiej walce zielonogórski zespół przegrał trzydzieści jeden do trzydziestu czterech z M K S-em Poznań. Chłopaki, mimo tego, że pokazali wielkie serce, to jednak wynik nie był na naszą korzyść.